Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Jak widać jest 17:30, a ja zgodnie z tym, co napisałem, w sensie zgodnie z tym, jak zaplanowałem tego streama, zaczynam go. Dzisiaj będziemy mówić o zdolnościach naszych postaci w Wiedźminie, naszych bohaterów wiedźmińskich opowieści, a raczej opowieści w The Witcher RPG. Zdolności mamy, jak widać, całkiem sporo. Widzicie, nie z tej strony, z tej strony. Widzicie odtąd do tam gdzieś na dole. Generalnie przejdę w dzisiejszym planie, w sensie w planie na tą pogadankę mam tak naprawdę kilka bardzo prostych punktów programu. Pierwszy jest taki, że przejdę po tym, jakie w ogóle zdolności mamy i co mniej więcej przynajmniej znaczy każda z nich. Druga rzecz jest taka, powiem pokrótce o zdolnościach profesji. Trzecia jest taka, że powiem o tym, jaka wartość zdolności przekłada się na jaką wartość sprawności, na jaką sprawność w danej dziedzinie. I myślę, że w takim razie zacznę od razu bez zbędnego przedłużania, bo i po co. Jak widzimy na karcie postaci mojego ukochanego barda, mamy zdolności podzielone na jakby rozdziały. Pierwszym rozdziałem jest ciało. Czyli to są te zdolności bardzo związane z naszą fizjonomią, fizyką, czy czym tam, no z naszym ciałem po prostu. Pierwszą z tych zdolności jest krzepa. Krzepa odpowiada za to, jak silny po prostu, tak fizycznie silny jest nasz bohater. Drugą zdolnością spod ciała jest wytrzymałość. Wytrzymałość nam mówi, jak dużo jesteśmy w stanie wytrzymać. Na przykład tortur, na przykład uciążliwej wędrówki, czy jesteśmy w stanie oprzeć się niejako działaniom trucizny, bo to trochę też na to wpływa. Dalej kolejną kategorią są emocje. Kolejną cechą, pod którą mamy zdolności, są emocje. Moja ulubiona. Tutaj mamy od góry czytając amory. Amory odpowiadają za tak naprawdę flirt i także zdolności łóżkowe według podręcznika. Dalej mamy empatię. Empatia odpowiada, jak to empatia, za rozumienie emocji drugiej osoby. Hazard odpowiada za naszą umiejętność wszelkiego rodzaju gry obstawiania, oceniania ryzyka. O. Dalej mamy oszustwo. Czyli po prostu umiejętność, która pozwala nam kłamać wprost, tak, w żywe oczy. Dalej mamy perswazja. Jest to zdolność, która pokazuje, jak duży wpływ na drugą osobę mają argumenty logiczne, które my przytaczamy. W sensie, to po prostu ma prawo przynieść skutek. Dalej mamy przywództwo. To jest zdolność, tutaj muszę się wspomóc podręcznikiem, bo jest to biegłość w rozkazywaniu, kierowaniu ludźmi i motywowaniu ich. Czyli po prostu rozkazywanie ludziom, ale nie tylko rozkazywanie, w sumie bycie przywódcą, leadership. Dalej mamy styl i to jest to, jak my się prezentujemy głównie. No tak, generalnie tak, to jest trochę jak nasza prezencja. Dalej mamy sztukę. Sztuka to jest zdolność tworzenia dzieł, tworzenia arcydzieł. Tak, to jest zdolność tworzenia dzieł po prostu. Dalej mamy urok. Urok to jest zdolność także zbliżona do amorów, tylko tutaj nie jest to taka jednorazowa sytuacja, tylko tutaj mamy sytuację rozciągniętą w czasie trochę bardziej. W momencie, gdy próbujemy bawić się tą osobą na przykład.
No, po prostu spędzając dużo czasu. O mój Boże. Oczywiście zawsze jak zaczynam nagrywać, dużo rzeczy się dzieje, nie? Zaczynam streamować. Dalej mamy występy. Występy to jest to, jak dobrze sobie radzimy na scenie. Kolejną kategorią, kolejną cechą, pod którą mamy zdolności, jest fach. W fachu mamy alchemię i tutaj odpowiada ona za wszelkiego typu tworzenie mikstur. Mamy charakteryzację, czyli to jest zdolność, która pokazuje, jak łatwo nam przychodzi zmiana wyglądu kogoś albo po prostu swojego. Mamy fałszerstwo. No, ona odpowiada za podrabianie różnego rodzaju dokumentów. Dalej mamy opatrywanie, jest to leczenie ran trochę. Jest to doprowadzanie do niewykrwawienia się. O. Dalej mamy pułapki. Jest to zdolność zarówno tworzenia, jak i rozbrajania pułapek. Dalej mamy rzemiosło. Rzemiosło jest od tworzenia na przykład zbroi, mieczy, generalnie przedmiotów użytkowych, użytecznych. No i kolejną rzeczą są włamania. Tutaj też muszę się spożytkować podręcznikiem, bo to mi trochę... Jest to otwieranie zamków i dostawanie się w niedostępne miejsca. Wspomogłem się podręcznikiem, bo niżej jest coś, co także może być, mylone. Niżej, a to znaczy w gracji. W gracji zaczynamy od atletyki i tutaj jest to zdolność, która opisuje, jak bardzo wygimnastykowani jesteśmy trochę. Jak łatwo nam idzie wskakiwanie na budynki na przykład. Dalej mamy łucznictwo i kusznictwo. Tego chyba nie muszę tłumaczyć. To jest po prostu to, jak dobrze radzimy sobie z łukiem czy z kuszą. Następne jest skrytość. To jak potrafimy się poruszać w cieniach niezauważeni. Trochę też jak rozumiemy poruszanie się w cieniach. Jak rozumiemy swój własny organizm. Też trochę. Dalej mamy zręczne palce. I właśnie dlatego wcześniej wspomogłem się podręcznikiem, tutaj też to zrobię. Ta zdolność przydaje się, gdy coś drobnego ma pojawić się albo zniknąć, czy to w ramach magicznej sztuczki, opróżniania cudzych kieszeni, czy szulerskich metod zarobku.
Czyli po prostu to jest już fizyczne podwędzenie czegoś ze stołu. To nie jest otwieranie zamka, tylko podwędzenie czegoś ze stołu, nie? Na przykład. Dobra, przechodzimy na trzecią kolumnę. Tutaj mamy taką cechę jak reakcje. No i pod reakcjami to jest najbardziej bojowa część. Zaczynamy od bójki. No, bójka służy do walki wręcz, bez żadnej broni. Dalej mamy, tutaj małe literki mam, więc dalej mamy po bójce. Po bójce jest broń bitewna. Broń bitewna to są wszelkiego rodzaju tarcze, topory czy buzdygany. O. Dalej mamy broń drzewcową. Tutaj są piki, halabardy, kije, włócznie. Dalej mamy broń krótką. Broń krótka to są sztylety, to są tasaki, noże, rzeczy dosłownie takie, nie? Dalej mamy taką rzecz jak jeździectwo. Tego też chyba nie muszę tłumaczyć, to jest to, jak zgrabnie poruszamy się na koniu. Dalej jest szermierka. I tutaj jest to zdolność do walki mieczem po prostu. I chyba nie ma innych opcji. No, szablą też. Szabla też tutaj się wlicza. Dalej jest zwinność. To jak sprawnie odskakujemy, unikamy ataków. Dalej jest żeglarstwo. No i żeglarstwa też chyba nie muszę tłumaczyć. No bo to jest po prostu umiejętność poruszania się na łodzi. Kolejną kategorią jest wola. W woli mamy wszystkie rzeczy magiczne, czyli rzucanie klątw, tutaj zdolność klątwy. Mamy też łamanie magii, czyli to przeciwstawianie się zaklęciom rzucanym na nas. Dalej mamy nieugiętość i w nieugiętości będę musiał się wspomóc. To jest w woli. W woli, w woli, w woli. Nieugiętość. To zdolność do opierania się uwodzeniu, przekupstwu czy groźbom. Czyli taka wytrzymałość tylko mentalna, a nie fizyczna. Dalej mamy odwagę. Odwaga jest to po prostu opieranie się lękowi, strachowi, Dalej mamy rytuały. Rytuały, no to jest znajomość rozmaitych form magii rytualnej. Tego trochę nie rozumiem, w sensie to nie jest, w sensie tego nie wiem. Tutaj możecie mi podpowiedzieć w komentarzach, ale nie wiem. Dalej mamy zaklęcia, czyli to jest ta zdolność, z której te zaklęcia rzucamy. Ale też to jest trochę... Ale właśnie, nie tylko zaklęcia, ale też wiedźmini znaki, wiedźmińskie znaki. Generalnie tym rzuca się zaklęcia. Jest też zastraszanie, czyli moment, w którym robimy bu. <laughs> No i ostatnią kategorią już w ostatniej kolumnie jest rozum. Pod rozumem mamy chyba najwięcej zdolności. Tak, mamy najwięcej zdolności, ale już tłumaczę jakie. Pierwszą z nich jest czujność. Czujność odpowiada nam za spostrzegawczość w pewnym rodzaju, za wypatrywanie niebezpieczeństw. Dalej mamy dedukcję, to jest łączenie faktów. To jak nasza postać dobrze, sprawnie rozumuje po prostu. Dalej mamy interesy. No to jest, tej zdolności używamy w momencie, gdy próbujemy coś sprzedać, coś kupić, próbujemy zaniżyć cenę. Dalej mamy języki. No to one, niezależnie o którym języku mówimy, one są do po prostu porozumiewania się z osobą w danym języku. Dalej mamy miastowy. Miastowy jest to zdolność, która pozwala nam się poruszać w mieście, która nam pozwala odgrzebać w pamięci topologię miasta. Przypomina nam, co w jakim miejscu się powinno znajdować. Nie? A nawet jeśli nie byliśmy w tym mieście, możemy, powołując się na miastowy, zakładając, że karczma zazwyczaj będzie gdzieś przy głównej ulicy, jesteśmy w stanie w jakiś sposób odnaleźć karczmę szybciej niż Po prostu bez tej zdolności. Nauczanie. Możemy uczyć inne osoby zdolności, które są wyuczone. I do tego służy nam nauczanie. Dalej mamy obycie, do którego znowu potrzebuję wsparcia. Obycie, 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 znajomość konwenansów i dworskiej etykiety. Ta zdolność pozwala obracać się z łatwością w wyższych sferach. Czyli to jest taki styl tylko w zachowaniu. Dalej mamy strategię. Strategia pozwala nam przewidywać działań przeciwników, działań wroga. No i oczywiście szukać odpowiednich środków zaradczych. Dalej mamy sztukę przetrwania. No i to jest przetrwanie w lesie po prostu, czy w głuszy, czy w trudnych warunkach po prostu. To włącznie z polowaniem, czy szukaniem śladów zwierzyny, nie? Dalej jest wiedza o potworach. To jest zdolność, która daje nam informacje na temat tego, że gdzieś w naszej pamięci jest jakiś potwór. I na przykład mówi nam, jak bardzo groźny jest to przeciwnik. Dalej ostatnio mamy wykształcenie. I tutaj też się wspomogę, mimo że wiem, co to jest. Przedstawia ogólną edukację, którą przeszła postać. Dobra, nie udało się im wytłumaczyć mi tego lepiej. Więc to są wszystkie zdolności, wszystkie podstawowe zdolności, jakie mamy w Wiedźminie. Dlaczego mówię podstawowe? Bo każda profesja ma jeszcze poza tym swoje własne, które ja ogólnie będę nazywał zdolnościami z drzewka rozwoju. Mimo że zdolność charakterystyczna jest niby wydzielona osobno. Jak to działa? To działa tak, że mamy sobie zdolność charakterystyczną jakiejś postaci. Na przykład u Barda jest to grajek uliczny. Czyli są to takie występy, tylko lepiej, bo można na tym zarabiać, a nie tylko zagadywać tłum.
I w pewnym momencie, jak się robimy takimi naprawdę kozakami w naszej zdolności charakterystycznej, dochodzą nam dodatkowe elementy, które możemy do tego dokładać. Są to zdolności z drzewka rozwoju. I teraz jak działa rozwijanie się w tym drzewku? Działa to tak, że mamy trzy drogi jakby w drzewku rozwoju. U barda jest to czaruś, agent i manipulator. I mając minimum 5 punktów w zdolności charakterystycznej, możemy zaczynać rozwijać któreś z tych drzewek. I teraz można trochę przestać patrzeć na to, co mam tutaj, co ja mam w zdolnościach z drzewka rozwoju, bo to się będzie trochę, bo tutaj jest nie do końca poprawnie. Według tego, co mówi podręcznik, mając 5, można mieć dowolną pierwszą umiejętność z drzewka rozwoju. W sensie można zacząć ją rozwijać. Mając 5 w tej pierwszej, można zrobić tą, która jest niżej niej. Mając 5 w tej kolejnej, można zrobić tą, która jest niżej. To jest generalnie to, co mówi nam podręcznik na temat rozwijania drzewka rozwoju. Więc teraz, no i tak, każda ta zdolność daje jakieś fajne dodatkowe rzeczy dla naszej profesji. Ale teraz chciałbym, więc tak naprawdę możemy zakończyć ten temat w tym momencie, bo o tym, w jaki sposób rozwijać daną zdolność, będę mówił jeszcze w innym odcinku. Ale powiem Wam teraz kolejną rzecz, którą miałem powiedzieć, czyli to, jaki poziom danej zdolności znaczy jak dużą umiejętność, w sensie jak można opisywać się w danej dziedzinie, mając jaki poziom danej umiejętności. Więc mając poziom zdolności 0, 1 lub 2, jesteśmy amatorami w danej dziedzinie. 3 i 4 już czyni nas przeciętnymi. To jest taki typowy wynik. 5, 6 czyni z nas już fachowców. Już wiemy, co robimy.
7, 8 czyni z nas już specjalistów. Już jesteśmy na tym poziomie, że nasze zdanie w danej dziedzinie ma znaczenie. 9, 10 to jest mistrz. To już inni nas po prostu słuchają. Już nie jesteśmy podważalni w pewien sposób. Ale i na tym powinniśmy skończyć, bo teoretycznie nie powinno być możliwości wyciągnięcia więcej niż 10. Ale jest taka możliwość. W związku z tym podręcznik doopisowuje jeszcze 2 stopnie, czyli 11, 12 to jest legenda. Jesteśmy już legendą w danej dziedzinie. 13 to jest heros. Heros w danej dziedzinie. Moim zdaniem powinno to być odwrotnie. Heros mi się jednak trochę mniej kojarzy. W sensie uważam, że to jest trochę taki ciś niższy poziom niż bycie legendą. Ale to tylko moje zdanie może być. Więc to są tak naprawdę nasze zdolności. Jeszcze myślę, że powiem wam na chwilę ponownie o testowaniu danej zdolności. Ja wiem, był o tym osobny materiał, ale pokrótce mogę powiedzieć to także i tutaj. Więc, żeby przetestować jakąkolwiek umiejętność, weźmy na to taką umiejętność, przeskroluję trochę w górę, żebyście widzieli więcej. Weźmy na to taką umiejętność jak zręczne palce. Spróbujmy coś podwędzić ze stołu. Nie wiem, monetę złotą ktoś położył na stole, żeby zapłacić karczmarzowi. A my w tym momencie to zauważyliśmy, więc no nie możemy się oprzeć, żeby ta moneta nie znikła magicznie. Więc przechodzimy koło tego stolika i próbujemy capnąć niezauważenie tę monetę. Więc rzucamy K10. Nie wiem, wypadło 5. To jest średni wynik. Mniej więcej. Wypadło 5. Tylko że umiemy w pewien sposób. Nasz bard ma zręcznych palcy 6. Jest już zgodnie z tym opisem fachowcem w podwędzaniu rzeczy. Więc ten fachowiec ma Już 5 plus 6 daje 11. Ale jeszcze ma 8 gracji. No, ogólna gracja też mu w tym pomaga. Więc 11 plus 8 daje 19. Ogólny wynik testu jest 19 w takim wypadku. Jest ogromnie spora szansa, że udało nam się to ukraść. Ale no nie możemy powiedzieć, że na 100% to się stało. Dlaczego? Mamy trzy sposoby rozliczania zdolności. Jednym z nich jest po prostu poziom trudności, który ustala mistrz gry. Prawdopodobnie na ten test byłoby z 15, może 12, zależy od tego, jak duży tłum byłby w karczmie, jak bardzo zajęty rozmową, jak bardzo pijany byłby ten osobnik. To jest jedna możliwość. Druga możliwość jest to rzut przeciwstawny, czyli ja rzucam tak, jak rzuciłem, czyli wyszło mi to 19, a ten człowiek, który zostawił monetę karczmarzowi, rzuca sobie na czujność i porównujemy po prostu te dwa wyniki. Jeśli przebiłem jego wynik, to wygrałem. Jeśli on zrównał się lub przebił, to on wygrywa. Broniący się wygrywa remis. I jest to tak zwany test przeciwstawny. Jeszcze jest tak zwany test przełamania. Jest to i wtedy poziom trudności danego rzutu zależy tylko i wyłącznie od danej cechy lub zdolności przeciwnika. I wtedy poziom trudności to jest dana, tak naprawdę dana cecha bardziej. Cecha razy 3. Czyli na przykład, no w tym wypadku nie mam adekwatnej, nie widzę adekwatności w tym przykładzie, ale myślę, że też warto wspomnieć, że coś takiego istnieje. Więc tak naprawdę nie będę już wam przedłużał, już gadam tutaj 20 kilka minut. Więc myślę, że to jest bardzo dobry moment na to, żeby skończyć ten piękny To piękne opowiadanie. Dziękuję Wam wszystkim bardzo serdecznie za uwagę. Zapraszam do polubienia naszych social mediów, bo takowe się pojawiły. Jest to Facebook, jest to Instagram. Będzie podlinkowane w opisie, nawet jeśli jeszcze nie jest. Do zobaczenia, do usłyszenia. Zostawcie suba, lajka, komentarz.